Witam wszystkich. O, cała kaplica, to fajnie, to mi się podoba. W środę też są nabożeństwa. Też tak może być, że będzie pełna. Od jakiegoś czasu, w sumie chyba od konferencji młodzieżowej, Rafał zadał takie pytanie, na które każdy sobie miał odpowiedzieć. Co jest dla nas cenne? I to tak jakby w kontekście było, co jeszcze nie oddaliśmy Bogu. Chyba sprzęga to troszkę musisz frontu dać ciszej. Ja sobie pomyślałem, że tak fizycznie raczej nie mamy jakichś takich rzeczy, ale taka rzecz, która łączy wszystko, co obojętnie jaką byśmy nie dali odpowiedź, to jest czas. Czas, jaki na daną rzecz poświęcamy, czy to fizycznie, czy ile o tej rzeczy, czy o sobie myślimy, to ona nam kradnie czas. Kradnie albo nie kradnie. Kiedyś z Andrzejem Paryżem mówiłem, no czas to jest coś, co jakby jest dla mnie najcenniejsze, bo co mi tam z pieniędzy, z czegoś, co posiadam, nie posiadam, czasu nie cofnę, nie mogę jakby wykupić go, nie mogę go dokupić, żeby doba trwała 70 godzin, a nie 24. I tak pomyślałem, że w związku z tym, że pracujemy przy tych czy tam remontach, czy teraz przy płotach, jak bardzo my jesteśmy związani z tą ziemią, ile czasu czemu poświęcamy, bo jest fragment z listu do Filipian, 3 rozdział, od 7 wersetu. Apostoł Paweł mówi, że wszystko, co było mi zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Ale czy tu jest napisane, że on te rzeczy jakieś powyrzucał? Czy zrezygnował z nich? Czy powiedział, nie, moje wykształcenie to nic się nie liczy, nie będę z tego korzystał? No nie. Ale nie przywiązywał do tego swojego serca, nie poświęcał temu więcej czasu niż Bogu.
W związku z tym, że teraz robimy takiemu panu, miał być tylko płot, ale się śmieję, że pan Wojtek już nie ma ogrodu, bo tak poszedł z planami, że ma cały ogród zaorany, bo kostki będzie kładł, chodniki nowe i no. I pomyślałem, jest werset w Biblii, że mamy być zakorzenieni w Jezusa. W Jezusie, a ludzie niestety na tym świecie zakorzeniają się na tym świecie. Taki obraz tych budów jest bardzo prosty, trzeba się do konkretnej tam głębokości dokopać, mieć fundament, żeby to wszystko działało. I nie ma nic złego w tym, że rodzice chcą jakoś zabezpieczyć przyszłość dzieciom, że dbamy o wykształcenie. Tylko problem jest, jeżeli to jest ważniejsze od Boga dla nas. Ten człowiek no raczej nie jest nawrócony i mówi, no chcę zrobić koło tego domu tyle, ile się da, żeby to było dla tam jego córki. I bardzo fajnie, bardzo dobrze. Tylko jeżeli byśmy to przełożyli na nasze chrześcijańskie życie, to co my chcemy zostawić na przykład naszym dzieciom? Domy, samochody, spadki, piękne ogrody, czy dostęp do Boga? Bo to jest coś, co możemy na to poświęcić czas. Coś, co jeżeli biblijnie wierzymy, trwa wiecznie. A wszystkie inne rzeczy jednak przeminą. Ja tam z Marcelem lubię na rower jeździć, ale jakby Bóg przyszedł, to nie miałbym wątpliwości. Dobra, olać ten rower. Zostawiłbym. Fajnie mieć fajne, fajnie mieć czas na wycieczki, na czas z rodziną, taki nazwijmy wakacyjny, jakieś, nie wiem, lody, pizze, ale względem Boga, czy my to przeliczamy, czy nawet jeżeli to jest na równo, to już jest źle. Bo wszystko oprócz Boga przeminie i nasz czas tutaj na ziemi też przeminie. Jak my go wykorzystujemy. Dzisiaj Marcin na początku zadał pytanie, po co my tu przyszliśmy, jaki jest cel nasz. Są takie pytania, które przez całe chyba istnienie świata ludzie sobie zadają. Po co istniejemy, po co żyjemy, jak spędzamy czas, na co wykorzystujemy nasze siły. No i niestety chyba ciągle jako ludzkość popełniamy błędy i marnujemy ten czas.
Pomyślałem taki obraz, jak była konferencja i ostatnio też w środę był taki temat Jezus mój skarb. Taki obraz miałem przed oczami, że Izrael jak wyszedł z Egiptu, to oni żyli w namiotach. Do namiotu za dużo rzeczy nie wejdzie. Oni musieli się ciągle ruszać, byli w drodze do tej drogi, do tej ziemi obiecanej. A jak jest w naszym życiu? Ja się śmieję, większość ludzi, których znam, którzy mają garaże, mają tam tyle rzeczy, że auto tam nie wejdzie. Procnerą wchodzi auto, to dobrze, garaż służy do tego, do czego powinien służyć, ale ile my rzeczy gromadzimy? Ile my rzeczy, przekładając na ten namiot, byśmy byli w stanie zabrać i co by to było? Jest obraz w Biblii o tym uchu igielnym i tam praktycznie nic nie przejdzie. Jeżeli byśmy patrzyli, że to jest przejście do wieczności, to nic nie wejdzie z tego świata. Nie wejdą nasze piękne domy, nasze piękne spadki, trawniki, płoty. My wejdziemy, jeżeli ukryliśmy się w Jezusie. Wejdą nasze dzieci, nasi znajomi, jeżeli ukryli się w Jezusie, a wszystko będziemy musieli inne zostawić. I dobrze znać na tyle Boga, na ile się da w tym życiu, żeby rozumieć, że to wszystko z jednej strony jest błogosławieństwem, jest łaską od Niego, a z drugiej strony no nie może nam Boga przysłonić. Kiedyś rozmawiałem z Maćkiem i taką prostą rzecz powiedział, bo ja tak myślę, no jak to powinno wyglądać to życie na tym świecie? No przecież Bogu nie chodzi o to, żebyśmy żyli w przysłowiowych kartonach i nic nie robili. Po to Bóg nam daje różne rzeczy, żeby je wykorzystywać dobrze też. I tam była kwestia ogólnie bogactwa poruszana i Maciek powiedział prostą rzecz, co wiem, ale jakoś chyba mnie zaćmiło w tamten czas. On mówi, no ale bogacze mają ciężej wejść do Królestwa Bożego. I teraz, gdzie jest nasz skarb? Czy on jest w niebie? To wtedy nam łatwo tam wejść, no bo chcemy tego skarbu. Ale jeżeli nasz skarb jest na ziemi, no to Biblia mówi, że nam będzie ciężko tam wejść.
I zacząłem od tego, że od kwestii czasu. Jeżeli mamy za duże przywiązanie do rzeczy na tym świecie, do osób na tym świecie, do hobby, do wszystkiego, co się da, to poświęcimy temu czas, którego nie poświęcimy Bogu. I ludzie całe życie marnują na renowację domów, na wymianę dobrych jeszcze chodników, wieczne łatanie dróg i jak patrzymy to wszystko, to przecież niszczeje, przemija. No i fajnie jest mieć czysto w domu, dom, który się nie zawali na głowę, ale musimy badać nasze serca, czy nie za bardzo przywiązujemy się do tego, czy nie za wiele czasu poświęcamy tym rzeczom, które i tak tu zostawimy. Ja bardzo nie lubię, jak mi do głowę zajmują rzeczy, które wiem, że nie są ważne. Wracając do rowerów, miałem taki 2 tygodnie, że już chciałem je wywalić, bo nie dało się ich ogarnąć i byłem zmęczony tym, że tyle czasu moja głowa zajęta była, jak to naprawić, to nie szło. I wiedziałem, że marnuję czas i zależało mi, żeby jak najszybciej to ogarnąć, naprawić, żeby już mieć wolną głowę do tych rzeczy, co mają być, a nie myśleć o jakichś zepsutych hamulcach. I jakie są nasze serca, bo jeżeli nie są rozkochane w Bogu, to marnujemy teraz czas. I to jakby mówię szczerze, jak ja bym był niewierzący i ktoś by był niewierzący, a tu przychodził, to jesteśmy głupi. To po co tu przychodzimy? To idźmy robić te rzeczy, na których nam zależy, bo wtedy lepiej wykorzystamy ten czas. Ale jeżeli kochamy Boga, no to w drugą stronę to myślmy, na co wykorzystujemy nasz czas. Mam tu parę takich wersetów o czasie, a pozostały czas doczesnego życia, aby pozostały czas doczesnego życia poświęcić nie ludzkim pożądliwościom, lecz woli Bożej. Często te różne rzeczy, które nas otaczają, to są nasze pożądliwości, bo ściany zawsze mogą być gładsze, coś może być zawsze milion razy posprzątane. Jak ktoś ma koty, to i tak będzie miał kłaki.
To jakby nie ma co się za bardzo przywiązywać do takich rzeczy, które i tak w końcu zniszczeją. Następny werset jest: baczcie więc pilnie, jak macie postępować nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Póki jesteśmy na tym świecie, wszystkie dni są złe, bo to, co nas otacza, chce nas odciągnąć od Boga, chce nas zabić, chce, żebyśmy się zajmowali sobą, tymi pożądliwościami, bo tak ładnie nowe meble wyglądają w katalogu, to bardzo bym je chciał. I myślimy o takie, takie, taki odcień ścian czy taki. Co to ma za znaczenie? Robiliśmy mieszkanie, które <laughs> było prawie całe czarne. Wszystkie ściany czarne i komuś się tak podobało. A ktoś by powiedział, nie, tak nie może być i by przeżywał. Co kogo to obchodzi? Komuś się podoba, zrobił jak chciał i co nam do tego? Jest werset taki: uporządkuj swój dom, albowiem umrzesz i nie będziesz żył. To było proroctwo, ale to dotyczy każdego z nas. My kiedyś umrzemy i nie będziemy żyli. I czy my mamy poukładane serca, myśli, domy, czy jednak mamy chaos i tak skaczemy z tematu na temat, wiecznie zabiegani, a jak znajdziemy czas, to bo dziękujemy Bogu. Często ten dobrobyt nie jest od Boga. I przeczytam na koniec. Wczoraj był ślub Dawida i Kuby. Daliśmy im... Co ja gadam? Dawida i Natalii. Za dużo tych losów. Kuby i Natalii. I oni są jednak mądrzy chyba. Tak, na ile ich znam. I dałem im werset taki nieromantyczny, ale taki prawdziwy. Z Kaznodziei Salomona. Gdy człowiek żyje wiele lat, niech się z nich wszystkich raduje, lecz niech pamięta, że dni mrocznych jest sporo. Wszystko to, co nadchodzi, to marność. Raduj się, młodzieńcze, ze swojej młodości i bądź dobrej myśli, póki jesteś młody. Postępuj tak, jak ci każe serce i używaj, czego pragną twoje oczy, lecz wiedz, że za to wszystko pozwie cię Bóg na sąd.
Nie wiem, <laughs> jak odbiorą takie życzenia ślubne, ale myślę, że jeżeli żyją z Bogiem, to zrozumieją, że to jest ważne, żeby cieszyć się z jednej strony z tego, co Bóg nam daje, za wszystko dziękować, a z drugiej strony zdawać sobie sprawę, że to wszystko przeminie i że nie może być niczego, co dla nas będzie ważniejsze niż Bóg, o czym będziemy więcej myśleć niż o Bogu, co będziemy więcej planować niż nasze życie z Bogiem. I nie zamieńmy nigdy Boga miejscami z tym, co On nam daje. Niech te dary od Niego nie będą dla nas ważniejsze niż On sam. Niech czas, który nam daje, będzie czasem, tak jak czytałem, który spędzimy na szukanie Jego woli, wykonywanie, a nie na to, co nas pociąga w tym świecie. Amen.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Alleluja, chwalmy Pana u świątyni bram. Chwalmy Go na niebiosach pośród gwiazd. Chwalmy Go za wielkie dzieła Jego rąk. Chwalmy Go, bo króluje pośród nas.
Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja. Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja.
Chwalmy Pana dźwiękiem rogu, chwalmy Go. Chwalmy Go na cytrze i na harfie. Chwalmy Go na bębnach, chwalmy śpiewem. Dźwięczcie struny, niech zaśpiewa flet.
Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja.
Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja.
Na cymbałach dźwięcznych chwalmy Pana, na cymbałach głośnych chwalmy Go. Na cymbałach dźwięcznych chwalmy Pana, na cymbałach głośnych chwalmy Go.
Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja. Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja. Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja. Wszystko, co żyje, niech chwali Go. Alleluja.
DrogaUczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.